Siemanderko, my z rana już idziemy ciąć. Dzisiaj ma być pogoda nie padająca, pochmurnie, ale nie padać ma. A jutro ma u nas padać, czyli tak, jutro padać, piątek padać, sobota padać, no i chłodno.
Czyli trzy dni na złomowisko będziemy jeździć.
Trzy dni, <laughs> no, tak nie, w sobotę złomowiska nie ma.
<laughs> Nie, nie, w sobotę nie.
Także no, musimy wykorzystać dzisiejszy dzień, ale widzę, coś tu przywiozłeś jakieś.
Tak, paczuszka, już Sylwan otworzył sekatorem właśnie paczkę.
No to co tu jest? Nie no.
A tak naprawdę ja już tą paczkę oglądałem, ale, ale chodzi o to, żeby Sylwan właśnie nie wiedział, więc rozt, rozt, roztwarcie nastąpi teraz.
No to już. Zaraz wezmę rękawiczki. O kur...
Co to na oko?
No to na opał będzie, tak jest. O.
O, ho, ho.
Kebab.
Dla piesków. O, ładny, ładny, fajny.
Prostownik nawet widzę.
Z jagnięciną.
A jak?
Z jagnięciną no, będziemy próbować też.
<laughs>
Jak, na, jak nam pieski, jak nam pieski pozwolą.
Na grilla! Na grilla to chyba.
No na grilla.
Dzięki bardzo.
O, Murzyn już tutaj wywęszył.
O, i jeszcze puszeczki fajne.
Tak.
O, Murzynku, dla ciebie i dla, dla Grigoryja.
I dla Grzesia, który tam, tam dalej w akcji jest.
O, zobacz, zobacz, co tu masz, zobacz.
No, on jest płochy dzisiaj.
Patrz, jaki, o, nowe zapachy.
Dzisiaj jest płoch. No.
Patrz, to dla ciebie jest.
Fajny ten, prostownik, ja pierdzielę.
Patrz.
No właśnie, a propos, proszę tutaj tą drewnianą skrzyneczkę. Już wujek wy, wypowiedział.
Co?
O, o kurczę, jakie ciężkie.
Wywołał wilka.
No, zamiast uzwojenie zajęcie.
<laughs>
Prostowniczek.
A patrz, jaka naklejka fajna. Kot Jinx.
Kurczę, czekaj, tak chyba to jest.
Nie, nie, dobrze jest.
Dobry. Nie tak, tak to odwrotnie.
Tu są nóżki, patrz.
A, tu są nóżki, dobrze, aha.
Na ile amper?
Aha.
dwieście dwadzieścia.
To jest prostownik.
dwieście sześćdziesiąt.
Coś na sześć jest i na sześć i, i na czternaście.
Prostownik. Mhm. Mhm. Fajna rzecz. No to zobaczymy, czy będzie działający, nie wiadomo.
A nie wiem, sprawdzimy.
To włączenie, włączanie.
Sprawdzimy.
Włączamy czy wyłączamy?
Jak, jak mamy daleko, to włączamy.
<laughs>
To włączamy.
A jak blisko, to włączamy.
Tak. <laughs>
No super, kur.
To tak samo jak czy zdążasz, czy zdążasz.
Ty, tak.
Poszedłem i poszłem.
Czy, czy poszłem, czy poszedłem.
No.
Jak masz blisko.
To jest poszedłem.
To poszłem.
Po.
No, a jak daleko, to poszedłem.
Tak. <laughs> Dobra, no to następne te, te gadżety.
No fajnie, dzięki. Jest już.
To jest, a właśnie, chciałem powiedzieć, że to jest od kanału Bazarowe Skarby. I właśnie y, dostaliśmy bazarowe skarby na bazar.
Aha.
O, tutaj,
No, ty. Fajne, na, na flitach.
proszę bardzo, naklejka jest. I patrz, co tutaj jest na tej naklejce. Przecież to jest y, y, z, y, z Ząbkowic.
Z Ząbkowic szklane, a tutaj kurki.
Kurde.
A, już czaję teraz.
Wiesz, o co chodzi.
Już czaję, tak.
To są kultowe kurki.
Tak. Te kurki są.
Marzę, żeby kiedyś znaleźć taką.
Tak, tak, fajne.
No.
Piękne rzeczy. Naprawdę.
No i właśnie a propos... To tak, tutaj...
A to na samochód je przy, przykleimy.
Może być, no pewnie, nawet dwie mogą być. Znaczy na, na samochód na pewno będzie, ale może mogą być dwie.
No.
I tutaj właśnie roztwórz.
O, kubeczek do kolekcji.
Tak, do kolekcji Sylwana.
Zajebi.
I chciałem już powiedzieć, że ja też dostałem kubeczek, tylko że ja już kawkę rano z niego piłem. To z takim wzorem.
O, ho, ho. Z takim, no to fajnie.
A ty masz z takim wzorem.
Luks. Kubeczki do kolekcji, fajnie.
No.
No to już do kolekcji kubeczek.
To to, żebyś lepiej słyszał. Do, do ucha se to trzeba włożyć.
No.
He? Nie słyszę! He?
<laughs>
Wujku, powiedz coś na ucho.
Siemandero.
O, słyszę. Teraz słyszę.
No to uwaga dalej, dobra. No to mamy jeszcze rękawice z cielęcej skóry.
Ła!
Ja pierdziu.
To, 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 te rękawiczki to nie są z cielęcej skóry, to są z wołowej.
A, wołowinka.
Wołowinka.
Dwie pary, żebyś se palucha nie urżnął.
Ale takiego psa to nie mamy, a to że takich psów.
O, tu jeszcze dla piesków.
<laughs> Takiego psa nie mamy.
Nie mamy takiego psa.
<laughs>
Ale może tamte się połakomi.
Może się...
Ale, ale y, te, takiego pieska znamy, y, takich ludzi, co mają takiego
Gęsina.
Tak,
pieska.
Maj, tak, tak.
znamy.
Pani Krystyna z gazowni.
<laughs> Jak się nazywa ten piesek ich?
Imbu.
Simbuś.
Simba!
O, tu jeszcze mamy kurki.
Jeszcze naklejki, tak. Ale tutaj, proszę bardzo, coś dla prawdziwego mężczyzny.
Pasta B H P. Tak, do golenia.
<laughs>
O, mydełka B H P.
No, no to stare jak świat.
Szare mydełko.
Pasta do... Pasta
No,
Pachnie, pachnie.
B H P.
to jest bardzo dobre y, mydełka są te.
Jak się smarem uflogasz, nie?
Nie, jak ktoś ma alergię na
Mhm.
A, hipoalergiczne.
kosmetyki, to tylko takim mydełkiem ciało się myje. I wtedy nie ma wysypki żadnej tam.
Aha.
Nawet y, można włosy myć, głowę, tylko że troszkę sztywniejsze są włosy.
<laughs> Z H P.
No.
<laughs>
O, i to jest, tu mamy trzy mydełka.
Trzy mydełka, tak.
Pasta B H P.
Pokażę, trzy mydełka. A i
I
Pasta B H P.
pasta mydlana B H P.
pasta. Tak jest.
No, zarąbista.
Fajna rzecz, pamiętam, otworzymy.
No. Bardzo przydatna tutaj na...
O.
Mieliśmy kiedyś nawet, pamiętam.
I to jest już z, tym, z tą yy, powłoką ścierną.
A.
Czyli fajnie się myje po smarach na przykład.
Czyli, czyli peelingujesz sobie od razu.
Peeling od razu jest peeling.
<laughs> Peeling jest od razu.
O, ścierne takie.
Peeling. No i tutaj gadżety ja wysypię je, bo będę po kolei dawał. To są takie już takie eleganckie, patrz.
No kurczę.
Korkociąg z, z rogu nietoperza.
Ojej.
<laughs> <laughs> Długopis Solidarność.
No rzeczywiście. Fajne.
To musi być jeszcze z, z epoki.
Kurwa. Aha.
Gadżet. Złota bransoleta na, na łydkę.
dwa tysiące dwadzieścia trzy.
O kurwa.
<laughs> Na łydkę.
I, wujku, czy, czy, czy przeskrobałeś coś?
To to nie, nie na moja. Nie, to na ma...
Założymy ci.
Nie.
Przeskrobałeś coś?
Nie, nie, za ma, za, za ten.
Ale nie, wujek nie przeskrobał, no to nie
Pęcinki za grube ma wujek. Nie, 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 nie. To będzie...
Nie, nie, ja tak jestem spokojny.
zakładałem.
Dwie gęsi złączone dziobami. <laughs> Ogonami.
Kurczę.
Nie wiesz co?
Piękne.
Mi się wydaje, że to może być srebrne, bo ja widzę tu punce.
Mhm.
Jest pęknięte tutaj, no uszkodzone, ale to nic. Mega jakiś fancik normalnie.
To, to suła będzie.
No, no żartowałem, że...
A, gęsi. No mogą być i gęsi.
Mogą być gęsi, no.
No, no ptactwo.
Podwinięte mają te szyje.
Ogo...
Nie, no to się widzi, że to są chyba łabądki.
O!
Podwinięte mają ogony.
No, <laughs> złoty nóż do masełka.
Kurczę.
<laughs> No i uwaga, tutaj jest bomba. Ja myślałem, że tu jest moneta amerykańska po tym znaczku, nie? Amerykański znaczek jest, ale tam w środku jest niespodzianka.
Tak, to jest amerykańskie.
A. Srebrna dziesięciokopiejkówka i srebrne półmarki.
Wow.
To do mojej kolekcji idzie od razu.
Kur.
To już po prostu jestem w szoku totalnym.
Oho, ho, piękne.
Dzięki bardzo za te piękne gadżety.
Zaraz. Srebro. Piękne, ale w jakim stanie fajnym to.
Zapraszam. Zapraszam na kanał Bazarowe Skarby. Oczywiście będzie link do tego kanału pięknego podany pod filmem.
To.
Także mamy gadżety na pchli targ.
A, i tu już, to już jest pusto.
To już, opus- już pusto. To koty mogą w pudełku siedzieć, bo lubią. Proszę Państwa, jeszcze nie możemy zapomnieć i wspomnieć o e, fantach od Michaela.
No, Michael takie piękne rzeczy też przekazał.
To odwrotnie wziąłeś.
O, tak.
Maniorka, Majorka.
Maniorka. Tutaj. Wujku, czy pomożesz roztworzyć to, to wieko?
Ha, o kurczę, przymarzło ty.
Trzyma. <laughs> Nóż na pchli targ. Tutaj.
Zaraz ja będę wyjmował. Nóż taki wielozadaniowy
To... No, kombinerki i sześćdziesiąt innych opcji jeszcze jest.
i takie różne piłeczka.
Nawet jest centymetr.
O, tu jest piłeczka.
No.
Śrubokręt, nożyczki.
Nawet pazury sobie można obciąć. Eleganckie.
Tu, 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 tu.
Udało się wujkowi roztworzyć szkatułkę i tutaj jest, proszę ja ciebie, zegarek.
Wreszcie, nareszcie. Szkatułka.
Taki pierwszy y, smartwatch, można powiedzieć, czyli ładujesz sobie go i tutaj wyświetli ci się godzina.
A, to, to, to,
Dobrze.
Taki to
to jest zarąbiste, zarąbiste, kurczę.
Zamykamy.
zarąbisty gadżet.
Że
Dobrze.
<laughs>
I teraz nóż taki fajny z kompasem.
Z, kom z kompasem. <laughs> No i ładny, no i fajny.
I tu jest
Stainless Taiwan, proszę państwa.
taki,
Stainless Taiwan.
taki.
No i to jest fajny gadżet. Udało się otworzyć, czy jeszcze nie?
Tak, otworzone. Nie będę wyciągnął z pokrowca.
Nie.
W stanie bardzo dobrym.
W stanie, w stanie spoczynku.
Fajny.
O, tu trochę...
Manierka. Nie, tu napój jakiś był.
Aha. Oranżada pewnie.
Jakaś orężada w proszku.
Dziękuję bardzo, Michael, za, za gadżety fajne.
No i jeszcze mamy to. To jest fajny ten miernik. Bardzo fajny. O, tu są wszystkie te gadżety są tutaj do tego.
No. No.
O, nawet jeszcze dodatkowe
Klema.
klemy małe. Mm.
Fajne, w ogóle jak pięknie to jest y, zapakowane w skórzaną taką teczkę.
No, piękna rzecz. Zamkniemy to. I jeszcze tu mamy jedno, jedna rzecz piękna. Proszę bardzo zobaczyć.
A, to już, to już y, znalezione.
Lemierz od pługa. Idealny stan.
Można przerobić na maczetę, nóż.
Piękny.
Elegancki.
Dzwoni. O! Posłuchajcie.
<laughs> Jak?
Jak dzwoni.
Pięknie.
Kurczę. Ale idealny stan. Naprawdę.
Nieużywany. <laughs> Troszkę używane, no ale...
Ale jest dobrze zachowany.
No.
Piękny jest.
W dobrym stanie.
Bardzo dobrze.
Kurczę, jak ja bym wiedział, że takie coś będę kiedyś potrzebował, bo ja kiedyś na wykopkach takie wykopałem z pięć sześć lat temu.
O, teraz dzwoni. Piękny.
I ostatnie artefakty od Piotrka, bardzo dziękujemy. Przypinki, Kieleckie Wydawnictwo Prasowe, czyli Słowo Ludu, Echo Dnia, Przemiany, Tygodnik Radomski. Te dwa pierwsze, te dwie pierwsze gazety kojarzę.
To u nas są w kioskach.
Tak. No i tutaj kolekcja przypinek. osiemdziesiąty czwarty rok. Słowo Ludu. Chyba na trzydziestopięciolecie. Przypinka. Miesięcznik społeczno-kulturalny. Słowo Ludu. Piękne rzeczy. Oczywiście dla kolekcjonerów na pchli targ. Dzięki wielkie.
Bardzo fajnie. Dziękujemy bardzo.
A spójrzcie, jaki tu stoliczek mamy fajny jeszcze. Sam ten stoliczek też pasuje do tych <laughs> przypinek.
Bardzo, bardzo pasuje.
<laughs> No. Także pozyskany, uratowany oczywiście.
O, ten stoliczek to jest datowany na lata sześćdziesiąte.
Datowania węglowe wykazu- wykazują, że to lata sześćdziesiąte, tak. Kompletne wszystkie są, nawet te y, czerwone podstawki.
Mam i tą żyłeczką taką oplecione na prasę, nie?
I żyłeczka oryginalna. Tak, tak, tak. Na Słowo Ludu tu można właśnie Słowo Ludu i Echo Dnia wrzucić też.
No, słowo lodu można. Tak nie, można.
Dobra, to
Ewentualnie książeczkę jakąś.
można. Kolorowankę. To dziękujemy bardzo.
Idziemy do pracy.
Idziemy do roboty.
Na razie.